Oj, przepraszam, dobra, witam serdecznie. Dzisiaj Last Epoch, kolejna klasa do robienia e, właściciela niewolników.
A będziesz dawał mi manę?
Nie, many nie będę ci dawał, ja będę stał z tyłu i będę obserwował, jak grasz. Bo sobie stworzyłem nową klasę i chcę zobaczyć po prostu, czy w tej, no, czy w tej grze chcę...
O ty kur... A. Czy, czy to, to dobrze działa?
No, znaczy chcę zobaczyć, czy wszystkie spele zastąpić, czy tylko zostawić te, którymi przywoływam um, swoich niewolników, czy tam towarzyszy.
Jeden z niewolników będę ja. No okej, okej, dobra.
<laughs> Ale ciężko było dobić do tego momentu, kurde, bo <clears throat> niestety, ale na początku ma, ma, miałem tylko wilka, który nic nie robił. Później dostałem jeszcze kruka, który robił dwa razy nic, e, ale później jak mogłem na tyle zupgrade'ować e, tą postać, że mam dwa wilki, kruka i niedźwiedzia. I mógłbym jeszcze raptora wziąć, tylko że raptora nie chcę, bo jakiś taki, nie wiem, nie... No ja już, o kurde, no nie gadaj, że znowu będzie problem z wejściem.
Ja przed chwilą wszedłem normalnie, bez problemu raczej, więc nie wiem.
Hmm. O, jak coś ja dołączę chyba do ciebie, nie? I będziemy robić twoją kampanię. Ja sobie tylko sprawdzę, na której misji jestem i czy jak dojdziemy do mojej misji, czy też mi będzie zaliczało, czy po prostu wiesz.
Mhm, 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 mhm.
Mam nadzieję, że będzie, bo rozumiem, na przykład ty byś doszedł do mnie, jak ja jestem, wiesz, o rozdział dalej i byśmy robili, no to ty do tego nie doszedłeś, więc ci nie będzie odblokowywać, ale czy w drugą stronę będzie działać? Bo jak nie, no to będzie chujnia trochę. W sensie zmusi cię to, żebyś sam po prostu solo całą kampanię przeleciał.
No tak.
Chyba że lubisz to robić dwa razy, z kimś i później sam.
Mm, kampania i tak polega na tym, żeby bić mobki, <laughs> więc...
No tak, no ale później wiesz, jak, w sensie wiesz, jakbyś długo z kimś robił, nie? Zakładając, że ja mam tylko jedną postać i gram od samego początku, więc już bym raczej wbił ten setny poziom, chociaż nie wiem ile jest. I byśmy się nagle rozłączyli, ja bym musiał grać sam i żeby sobie podblokowywać, musiałbym robić misję, na której, wiesz, miałbym mopki na poziomie czternastym na przykład.
No tak, no.
To ani levela na tym nie wbijesz, ani nic, bo żeby jeszcze gra się skalowała, nie? No to spoko, ale tak trochę lipa. No dobra, no i już widzę, że <clears throat> szybko się wczytuje. W chuj. Czekaj, mamy jeszcze mały pomysł. NordVPN-a sobie wyłączymy. Materiał niesponsorowany.
<laughs> Macie linka?
<laughs> No kurde, ale nawet mi nie wywala.
To jest.
Zacięło się na łączenie i tyle. Dobra. Przyspieszymy to sobie, zresetujemy grę i zrobimy jeszcze raz. No kurde, coś nie tak jest. O, poszło.
Jaki test?
Kurde.
O, także o, mój, mój piękny śmietniczek. Oczywiście mamy to gdzieś, bo później tak to wywala.
A w sekundę.
Spoko. Mm, szybki przegląd y, speli. Wilk, wrona, niedźwiedź. trzydziesty piąty poziom. Odblokujemy sobie prawdopodobnie, wsadzimy skorpiona. Ogólnie co chcemy zrobić, to tak, mieć same tutaj spele, umiejętności na przyzywanie, bez żadnych aktywnych. No na razie mam to i to. Mógłbym wsadzić raptora, ale raptor jest beznadziejny. Dobra, jak coś to rzucaj zapkę.
No bo ty obojętnie gdzie możesz do mnie dołączyć, nie? W sumie to chyba nie ma tam.
Ale chyba musisz mi zaproszenie wysłać. Mm, najpierw.
Już, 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 już. No tak, tak, już, już robię.
Bo normalnie... Tak, nie, normalnie nie mogę dołączyć. Bez zaproszenia.
No nie ma wpraszania się. To jest za gość. Kim jesteś? A to ty. <laughs> To jest za gość.
To, to ja, twój właściciel, witaj. <laughs>
Eee, okej. Mój panie. No gościu stoi, nie mogę z nim pogadać ani nic. No dobra, to jedziemy z tym ino, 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 ino.
Jak coś, póki co mam jakieś tam leczenie, więc jak będzie słabo, to cię mogę podleczyć, tylko że to jest chwilowe.
Mm.
Czekam na odblokowanie.
Jakbyś miał manę, to bym był najbardziej szczęśliwy.
Jakieś tam mogą być, które dają i życie, i manę sojusznikom.
Ale jestem potężny, co?
Ej, czemu ja cię nie leczę?
Nie wiem.
Co jest?
Ojojoj. Jakiś gnom, a ja nie mam many.
To ci many nie daję, widzę, chyba nie.
Zabiję chuja.
Patrz, osobno się bierze te... Mm, ty i ja osobno wzięliśmy. Ja, ty poboczną misję robisz?
Nie, nie wiem zresztą. Ja tutaj gubię się w tych misjach, ale chyba nie.
Chyba tak. <coughs> Bo w prawo masz, nie? Przejść.
No.
Niebieski znacznik.
No, a ja faktycznie.
No to poboczna. Ale dobra, dawaj, idziemy, zrobimy.
Nie, nie, faktycznie, nawet, bo wiesz co, bo ja szedłem...
Nie, ale blisko jest. Dawaj, idziemy.
Ja, wie, ja wiem o tym. Nie, nie, czekaj, muszę sobie porządek zrobić, moment, co? Malutki, malutki porządeczek. Tego nie wyrzucę, bo to jest coś warte. O, poziom mi wbiłeś, dzięki.
A proszę bardzo.
Ty to jesteś.
Ja sobie wbiłem też jeden. Eee, co ja tu chciałem w nim odblokować? To drzewko zostawiamy. Yy, to sobie weźmiemy. Czemu on ma napisać skuteczność leczenia? Jak on kurwa nie leczy?
Ole posypało, waść pan.
A weź ty, żebym pisnął, żeby ci nie zbagować. No tylko nie gadaj, że ty czytasz.
Mm, nie.
<coughs> Czytałeś?
Nie, nie, jedna rzecz nie, nie, bo była, była niby ikonka misji, a drugie było przejść na jakąś stronę i nie chciałem tutaj tego spierniczyć.
<laughs>
No dobra, możemy stąd spadać.
Mhm.
No może ja sobie zaznaczałem i tutaj było...
Wiesz, że nie musisz wcale do tego podejść. A, dobra, tak sobie podszedłeś. Eee, robimy Wieczne Cesarstwo? Główną misję?
Gdzie to jest?
Główna misja.
No to robimy, no ja nie, nie poczekaj, bo ty widzisz, to moje... Aha, wieczny cesarstwo, no porozmawiaj ze starszym...
No, no.
Ty, mi się to zbugowało, wiesz o tym? Chyba.
Eee, nie, porozmawiaj z królową jest napisane. A, czekaj, bo masz dalej.
Ja mam ze starszym...
Porozmawiaj z królową wyrzutków w obozie. No tak, no idziemy, telepiemy się, telepiemy, Boże, tepiemy się.
Nie, to ty masz coś... Ty masz coś innego.
Nie, no tak, Wieczne Cesarstwo, tak? I masz tak, porozmawiaj ze starszym e, Gasprem, później jest, u, użyj szczeliny czasu, to masz te dwa zrobione.
No ja Gaspra, ale... No, no ja mam Gaspra nie mam, Gaspra nie mam zrobionego.
I trzeciej nie masz porozmawiać ze starszym?
No mam, porozmawiaj ze... No, znaczy mam do zrobienia.
I, i... A, czyli nie masz tego zrobionego.
Nie.
Ale w sensie czytasz po prawej stronie, czy z pamięci mówisz?
Po prawej stronie czytam.
Chodź zobaczymy, ja się tepnę, bo ja mam to w mieście i czy tobie też zaliczy. Ja, ja, ee, czekaj, no ja się tam tepam, to obóz wyrzutków.
Kiedy było miasto?
Tepnij się do mnie po prostu.
Mogę tak?
Mhm.
O, teraz mi się pojawiło. Co teraz się odwaliło? Teraz się przemieliło. I mam to samo co ty. Porozmawiaj z królową wyrzutków w obozie.
Dobra, no to idę gadać. Zobaczymy, czy ty zawsze musisz klikać, czy ja wystarczy, że kliknąłem.
No to gadaj, no to gadaj ty, no. Gadałeś już z nią?
No już, już tak, i teraz mam udaj się na zachód.
No to nie, no czekaj, to ja klikam.
Aha, czyli osobno trzeba, o kurde, no to nieźle.
Ale dziwne, że mi teraz to przeskoczyło, o dziwo. Ciekawe. No ale dobra, nieważne.
Tylko jeszcze sobie poboczne sobie weszło tutaj.
Udaj się na zachód, no. Udaj się na zachód.
Przy okazji.
Do kupeczki, zapraszam państwa do tańca. No tutaj, tutaj.
No, przyniosę jeszcze dwóch większych.
Ej, no.
No, to twoje te latające.
A. Mana! Oj, coś mi tu zabiera manę. Co jest grane? Coś mi tu zżera manę! Boże. Nie, coś muszę pomyśleć z tą maną bardzo poważnie. No ten build mi się podoba.
Weź odpal, odpal, odpal streamkę, ja zobaczę, jakie to masz tam spele, to ci mniej więcej zobaczymy, czy...
No ja i tak jeszcze mam, mam nie, niepowybierane w dużej mierze. No ale już ci pokazuję.
W sensie, że nie masz speli wybranych? Tak.
No, bo najwięcej many mi to zabiera w tym momencie. Ale mi się to tak podobało, że po prostu...
Eee...
Jakby coś tam bije.
Dobra, mopki sobie poradzą. Staj za mną.
Podpalę ich tylko jeszcze.
No i stunik? Co to jest? No, już sobie poradzę. Co jest grane? Stuna mam cały czas? Many nie mam, coś mi zżera manę, no. Dobra, jeszcze raz.
No dobra. Eee, dawaj te spele.
Widzisz tu mi...
Kręciołek, dobra, weź kręciołka. Eee, koszt many plus dwa, no nie, no zobacz, że to ci strasznie zabiera. Tu masz plus osiem razy dwa, no plus osiem masz.
No ja... No ja wiem, no, no ja wiem o tym.
Eee, poczekaj. Przejedź po wszystkich te, co są najbliżej, czy któryś ma jakieś e, zmniejszenie many.
Ja o tym wiem. No to przecież wpisujesz tylko mana i wszystkie mają, zabierają. O! Koszt many.
A który to jest? Ten. No, widzisz. I to jak sobie wbijesz, to będziesz miał minus dziesięć, jeśli dobrze pójdzie. Zobacz, ile teraz się łącznie kosztuje. Najedź na główny. Koszt podtrzymania sześć, więc musisz tak jakby koszt many, ale koszt podtrzymania patrzysz.
Jeden.
jeden to włączenie, a sześć za co każde pół sekundy. Więc musisz to na maksa to sobie zrobić.
Dobra, jeszcze jeden, dobra.
A dawaj jeszcze, masz dwa punkty do rozdania. Dawaj full.
No ale tutaj lepsze będą rzeczy.
Dawaj full. To z tego, że będziesz miał fajnego spela, jak nie będziesz mógł go używać.
No we... Dobra, poczekaj, telefon, sekunda.
Mhm.
Czekaj, Mordko, yy, dwie minuty, a to sklejenie muszę zejść na dół na sekundę, sekunda.
Teraz sobie w tym czasie przejrzymy sobie naszą przyszłość na tym buildzie. No czekajcie, piesek może mieć spelka. A właśnie, dosyć dziwna rzecz, bo ta postać, prawda, ona w swojej standardowej wersji posiada dwóch towarzyszy, tak? Gdzie to możemy dokładnie sprawdzić? O, jest. Standardowo możesz mieć przyzwanych maksymalnie dwóch towarzyszy jednocześnie. I ja mam towarzyszy raz, dwa, trzy, cztery, więc mam dwa razy więcej niż powinienem mieć, ale ten piesek dodaje mi dodatkowego towarzysza. Tylko że robiąc sobie drugiego pieska, tego towarzysza mi zabiera. Więc to wychodzi na zero praktycznie. Żeby mieć ekstra więcej, czyli trzech towarzyszy, to można sobie odblokować to, ale ja tu nawet nie doszedłem, a już mam czterech. I pytanie, czy to zabiera towarzysza? Liczy się jako towarzysz. I jest dalej napisane, mogę mieć maksymalnie dwóch, więc nie czaję. Raz, dwa razy wilk, trzy wrona, cztery niedźwiedź. A nie mam żadnego boosta. Żaden z moich itemków nie posiada plus jeden towarzyszy. Jeszcze sobie raz przyjrzymy, bo mogę was okłamać, po prostu nie zauważyłem. Mm, inteligencja, sami widzicie, nie ma nic. Yy, nie wiem, jakieś randomowe mam itemki, jak coś nie zwracacie na to uwagi i tak prawdopodobnie do, od poziomu pięćdziesiątego trzeba się dopiero bardziej zająć tym, co się ma na sobie. Żaden z tych rzeczy również nie posiada. E, w pasywkach, teraz szybko przyjrzymy. Zbrojenie nie, e, życie tutaj nie mam. Tu oczywiście w tym drzewku jest ekstra maksymalna liczba towarzyszy, no ale nawet do tego nie doszedłem, więc nie wiem, na jakiej zasadzie to ma działać. Nie wiem dlaczego mam więcej. Kurde, nie czaję, jakiegoś buga mam w grze, albo ja kurwa liczyć nie umiem. Znaczy, no ja nie mam co narzekać, nie? Mi to akurat na rękę.
Dobra, jestem.
No spoko.
Jestem!
O, właśnie, czemu sobie tego nie zrobisz? Ten spell to ci daje jakby nieśmiertelność, chociaż tak naprawdę tylko osiemdziesiąt procent przyjmujesz obrażeń, znaczy jesteś odporny, przyjmujesz dwadzieścia procent i on potrafi zwiększać regenerację many. Czemu tego sobie nie użyjesz?
Które to jest? Co to jest?
Yy, no jak zabijemy to, to zaraz ci powiem. No ten pierwszy spell, co masz na drzewku, o. Na pod Q.
Tarcza?
No. I w środku, w, w upgrade'zie tego spella... Pier...
Tylko że ja go nie upgrade'uję. Czekaj, bo ja go... Widzisz? Ja go nie ten.
Aha, ale których spelli używasz głównie? Używasz tych spelli wszystkich?
No, dokładnie tych, no.
No ale to jest bez sensu, bo zobacz, masz kręciołka, nie? I masz rzucanie młotów. Nie możesz ani jednego, ani drugiego używać w tym samym czasie, więc jest to bez sensu.
No niby tak, ale jedno, ale jedno jest dystansowe, a drugie, znaczy jedno jest bardziej dystansowe, a drugie nie.
Ale wszędzie jesteś w stanie się dostać do niedystansowego.
No niby tak.
A ten trzeci spell, co on robi?
No ale...
To jest skok?
Nie, to jest to uderzenie. To.
A, no dobra, to to sobie możesz zostawić. No nie wiem, ja bym po prostu młotki wyrzucił na twoim miejscu. W sensie jakby...
No ma to sens, co mówisz w sumie, no bo to Q będzie bardzo ważne pewnie, w sumie.
No to wiesz, wiesz, wkręcasz się, wywalasz się całkowicie z many, nie masz many, odpalasz sobie Q, więc jesteś, masz zajebistą tarczę, nic ci nie zabije i sobie odnawiasz manę.
Bajka.
Co prawda on ci nie odnowi many, wiesz, w stu procentach, ale kwestią upgrade'ów możesz sobie wydłużyć czas stania tego, nie?
No tak, zgadza.
Więc ja bym po prostu młotki wypierdzielił, bo te uderzenie to, ta, to masz, no fajnie wygląda w miarę, nie wiem, czy to dużo zadaje. Wiesz, że nie wydawanie...
No bo ja nie, bo ja, rozkmin, ja nie mam czasu czytać w to, ja wolę grać niż na razie czytać. Wiesz, o to chodzi, no. Jak ja mam analizować, czytać teraz, to wiesz, jak ja mam wywalić tego skilla? Zmień?
Um, kliknij, kliknij w skilla, no, zmień spec, no i po prawej, po prawej. I to całkowicie usuwa. Ten po lewej jest w stanie usunąć, wiesz, pojedyncze punkciki, nie?
A.
No i po lewej stronie masz to na manę. Yy, na dół. Znaczy po lewej na dole to z, z, o tu, no. I to weź dawaj sobie na maksa walnij. E, I po prawej jest już wszystko?
No.
A, dobra.
Tak, bo cztery tylko, nie?
A później sobie po prostu poszukaj, który przytrzymuje więcej e, e, czas trwania, nie? A następnie bym sobie wziął na twoim miejscu leczenie pod to również.
A, w, tra w trakcie już regeneruję, no. Dobra, nie, no to ci powiem. No ma sens, dobra, bardzo dobrze. Dobra, faktycznie. Bardzo dobre. No nie, teraz na przykład mi tak nie regenerowało.
E, a, bo to musisz przytrzymać.
No tak, tak, ale teraz mi nie regenerowało. O, teraz Bóg był, Bóg był, Bóg był chyba jakiś.
Hmm.
Chyba, że, chyba, że jakiegoś debuffa dostałem.
No chodźcie, zwierzątka, chodźcie. Zostawcie tego biedaka tam.
No, już nie padnie. No, bije. No dobra, zupełnie zmienia to totalnie grę w tym momencie dla mnie.
Hmm, coś mi się zbugowało. O nie, dobra, złe guziki wciskałem. Kurde, ja to mam fajną postać, po prostu biegam sobie w kółko. <laughs> Dużo życia tracisz, jak tym biegiem w ścianę się wpierdzielisz?
Nie.
No ale teraz jest mega proste. Wydaje mi się, że tak dopiero po poziomie pięćdziesiątym zaczynają się powoli jakby schodki i kwestia, czy dobrze builda ułożyłeś. Uuu, klucz dostałem. Dostałeś kluczyk czerwony?
Tak, klucz, no.
O, mogę skorpiona, zajebiście, dobra. E, za, za sekundkę wracam. U, jaki fajny malutki skorpionek. Ja myślałem, że będzie większy. Nie, no jestem trochę zawiedziony wielkością tych mobków. Myślałem, że niedźwiedź, wiesz, jak miałem wilki, nie? No to dobra, wielkość wilków spoko, nie?
Mhm.
Ale proporcjonalnie, no kurwa, niedźwiedź jest troszeczkę większy od tych wilków, nie? A w tej gierce one są takiej samej wielkości praktycznie.
Fakt.
No i skorpion co prawda też jest mały, ale tak zajebiście, wiesz, jest opisany jego, wiesz, ogólnie no skorpiona mieć, nie? To sobie wyobrażam, wiesz, takiego wielkiego, kurwa, nie? Wielkości jakiegoś sfinksa czy coś. No, to takie gówno, kurwa. Jakiś szczur biegający z dużym ogonem. Ej, ale chwila, moment.
No źle byli, źle byliśmy w złym miejscu.
A, nie, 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 nie. Czego? O dobra, teraz jest dobrze.
I teraz znowu nie regenerowało many.
Ciężko się gra na padzie, bo ja nie mogę sobie wybrać celu, który chcę uleczyć.
A, no to fakt, fakt.
Dobra, tutaj mówi nam, że mamy iść na zachód, więc yy, trzeba iść na... Czemu ja tędy... Ale ta mapka jest beznadziejnie zrobiona. W sensie minimapka.
O kurde, to rozjebali, nie? Tutaj? Tu przejście.
No, właśnie o tym mówię, nie? Że na minimapie widać, że jest, a nie da się przejść. A, dobra. Chyba trzeba zreportować buga. Wydaje mi się, że tą ścianę chyba kurwa dodali niedawno, bo to jest dziura, widzę co jest pod spodem. Co tam mamy? Oj. Gdzie ty jesteś? Widzisz?
Gdzie jesteś siódmy?
Ty, ty też widzisz dziurę tutaj? Na rogu?
Nie, ja widzę, że w, ten wóz staje się zbity w ten, w ścianę.
Znaczy tak, ale o tutaj, o tu na rogu, dosłownie gdzie ja stoję.
A, no, a, no, jest, jest, no, jest, no.
I tam możesz sobie spojrzeć, wiesz, niebo widać. <laughs>
Tak, zgadza się, no.
Ale jak wysoko tą mapę postawili, kurde. Albo tam piwnica jakaś jest.
Gdzie ty żeś pobiegł?
<laughs> Do tej ściany.
No tutaj chyba będzie bosik, jeśli dobrze pamiętam tą misję. Ej, ale czemu
Oj.
nie pokazuje, że to jest misja? Co jest? Co jest?
No nie, nie pokazuję.
Co jest? A czekaj, może jak go zabijemy, to dopiero wtedy pokażę.
Yes. Be with you.
No, dobra.
Yes. Yes.
Oj, znikło mi. A poszło do tego. Dobra, porozmawiaj.
Tak, tak.
Dobra, poszło.
God's be with you.
<laughs> O, znikło się. <laughs>
No. Ale widzisz, tam musieliśmy klikać oddzielnie, a tutaj już nie.
Mm.
Ile masz tych godzin tam? czterdzieści masz przegrane już, czy nie?
Eee, zaraz ci powiem. Sprawdzimy.
Na Steamie to Shift Tab i to ci będzie wyświetlić u góry w lewym rogu.
Eee, no pięćdziesiąt, czterdzieści, czterdzieści dziewięć godzin.
Polecasz. Jak na tyle godzin gry.
Eee, wiesz co, nie jest to jedna z najdroższych gierek, nie? Bo to jednak jest z tej półki nie triple A. A, a pięćdziesiąt godzin, a i tak tak naprawdę tylko trzech klas spróbowałem, nie? Żadnej z tych postaci nie zrobiłem na maksa. W sensie jest dopiero w połowie, bo jest chyba sto leveli, ja mam pięćdziesiąt któreś tam na dwóch postaciach i na tej mam dwudziesty ósmy. Więc myślę, że drugie pięćdziesiąt godzin można by dodać.
No, do
No myślę, że myślę, że na spokojnie. Pamiętasz, jak mówiłem, że akurat tym gościem, co ty jesteś, nim się biegało po mapkach z niższym poziomem niż misja wymaga, nie?
A to ja na YouTubie dzisiaj takiego gościa oglądałem, co też właśnie mówił, że w zależności od, od rodzaju postaci, że się tak da, że bez problemu jednym. Jakoś tak też to tłumaczył, że...
Znaczy ja wiem czemu, bo po prostu tym barbarzyńco czymś nie jesteś w stanie tylu mobów szybko zabić, więc skipujesz i wiesz, i nie, nie siepiesz wszystkiego, nie? Gdzie nekromantą jak biegałem, to po prostu te mobki, jak ich widziałem, to po prostu spływały, więc mi nie było, wiesz, problemu zajść, wiesz, dwadzieścia metrów w prawo, żeby coś zabić, nie?
No, ale...
Wiadomo, że przez to więcej.
Znaczy ja nie, ja nie omijałem żadnych mobów nigdzie, nie?
Znaczy wiesz, nawet mówię teraz tutaj, jak tutaj idziesz, nie? I tutaj robisz, ale tutaj na dół na przykład, no nie masz sensu po prostu schodzić, nie?
Mhm.
A tutaj też moby są. Ja wiesz, jak nekromantą biegałem, no to biegałem prawie wszędzie, nie? Prawie całe mapy odkrywałem, bo dla mnie to było po prostu przebiec się było tam, ja nie musiałem tracić, wiesz, pięciu minut na wybiciu dziesięciu mobów. Ale widzę, poziomki się jakby normalnie wbijają.
Nie, nie że szybciej ani nic, ale myślałem, że, że przez to, że będzie nas dwóch, to będzie się, wiesz... Yy, ee, wolniej będzie się wbijało, nie?
Wolniej.
No widzę, że nie ma tragedii. Yy, musimy jakiegoś bosika, kurde, znaleźć. Takiego, wiesz, głównego i zobaczyć, jak nam z nim pójdzie. <coughs>
Zbieram. Znaczy moim zdaniem mopki są przeskalowane. Znaczy ja to jak z Łukaszem grałem, że są silniejsze przez to, że jesteśmy w dwóch.
Serio odczuwasz to? Bo ja tak
No ja, no bo wtedy on na chwilę, on na chwilę ze mną wszedł do tego pokoju jednego i ciężej mi się robiło.
średnio. Nie.
To znaczy robiłem, zrobiłem i potem wszedłem po chwili jeszcze raz zrobić ten pokój, bo tego buga miałem i tak, i czułem to.
No mi jest ciężko powiedzieć, bo ja o swoich niewolników nie dbam i się nie pytałem ich, czy <laughs> się gorzej bije, czy nie. Tak, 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 zawsze wchodzimy, bo to są ekstraski. Jak będziemy wychodzić stamtąd, to się po prostu pojawimy tam na dole, przy tym niebieskim. A, i z, z tymi... A dobra. Dobra, no to jak coś to do później. Na razie, dobranoc. Dobra, jak coś tutaj też kończymy. Dzięki za... O kurde, prawie pięć godzin grania. dwadzieścia leveli w pięć godzin. I tak se sobie. A było fajnie. Dobra, narka.